Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Maria wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w łonie moim. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilę. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. Błogosławieni, szczęśliwi, którzy wierzą, ufają Bożej miłości. Nie powinieneś wątpić ani rozpaczać, grzeszniku, ale ufać miłosierdziu, ufać miłości, która nas szuka, nas, którzy wciąż upadamy i ukrywamy się przed Nim w szczelinach skały, w zagłębieniach przepaści naszych lęków. O tej miłości tak pięknie mówi pieśń nad pieśniami. Czy ty to widzisz i słyszysz, duszo moja? Oto On, ukochany mój. Oto nadchodzi, odzywa się i mówi do ciebie. Powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, gołąbko moja, ukryta w zagłębieniach skały, w szczelinach przepaści, ukaż mi swą twarz. Daj mi usłyszeć swój głos, bo słodki jest twój głos i twarz pełna wdzięku. Jakże tu nie wierzyć takiej miłości? Jeżeli takiej miłości lękasz się, boisz się zaufać, to komu zaufać się nie boisz?